Cześć, nazywam się Maciej Makuła i wraz z Nowym Rokiem postanowiłem coś zmienić w moim życiu. Wszystko zaczęło się od obserwacji wagi łazienkowej i na bazie tych obserwacji wyszło, że, że będę mniej jadł. Tak naprawdę postanowiłem podjąć drastyczne środki i przez miesiąc nie jeść nic. Żadnego syfu pokroju jabłek, żadnego jedzenia na mieście, obiadów domowych, e, nie będę nawet jadł w McDonaldzie, chociaż lubię zdrowe jedzenie. Nic. Ale nie bójcie się, codziennie albo raz na kilka dni tak naprawdę będę wrzucał materiał wideo na YouTube podsumowujący dany dzień, co się ze mną dzieje. Niektórzy wytrzymywali czterdzieści dni bez jedzenia i picia. Mam nadzieję, że mi się uda. To wszystko. Dziękuję.